Dziewiąta pistolka, lecimy.
Lecimy. Turcja w strachu. Wow.
Tak?
Tak, nice.
C T, C T.
Zajebiście, brawo.
Nice,
Nice, zajebiście, brawo.
Musimy to wywalczyć, pokazać serce. Halo?
Halo?
No hej, malutki.
Halo, halo.
Halo? Kopyta ci walo.
Mam nadzieję, że to będzie w voice recorderze jak tam.
Nie, bo chyba się jeszcze nie nagrywa. Nagrywa się już?
Nagrywa, nagrywa.
O, Dawaj, chłopaki.
Damy.
Bardzo mocno was wierzę. Wierzę, to wygramy. Jazda.
Dolny swing, dwóch dolny swing.
Trzech dolne.
Ja odpuszczam w ogóle longa.
Dwóch dolne.
Jeden pojedzie, jeden
Dwóch dolne, dwóch dolne. Trzech dolne.
Smok mid B. Znaczy smok mid. Rozacz. Ja idę do.
Long leży.
Jeszcze jeden long.
Jeszcze jeden
long.
Przy ściance, long.
Wybiegł już.
Leży.
Gala raczej.
Gala.
Gala, gala, gala.
Flashuję za ciebie.
I weszli, weszli teraz chodzą. Chodzą teraz.
Nie wejdą raczej, nie wejdą, nie wejdą.
Jest gala.
O, podchodzą.
Nie wejdą, nie wejdą.
Nie wiesz, nie wszedł, nie wszedł.
Uważaj mid.
Słyszę, że cię teraz Jacob chyba czy nie.
Tak, słyszą, słyszą.
Ja na karze.
Masz mida?
Tam longa.
Oni do długiej raczej pójdą.
Trzymać ci Jacob mida. Mida nie może mieć.
Ja idę na długą, wiesz?
No. Galę, ja
A, to będę mógł iść mida zaraz.
Jeszcze ma...
Gala.
Gala, gala, trzech, swing.
Trzech gala, trzech gala.
Gala,
Trzech gala.
Gala wyszli.
Long, leży.
Nice.
Long leży.
Long bomba.
Pakę mamy, pakę mamy, pakę mamy.
C T, C T,
C T, C T, C T.
Gala, gala. To jest.
Pakę mamy.
Mamy pakę na długie, mamy pakę na długie.
C T, jeszcze jeden C T.
C T, C T jeszcze jeden.
C T jeszcze jeden.
Bomba, dwadzieścia sekund. Macie W P tu.
Kurwa, Galila teraz. Holduję długo.
To jest też na długą.
Leży jeszcze close jeden.
Flashuję.
Nice.
Nice!
I to B.
B. Ja mam flasha dla ciebie, byś chciał.
Wypalę jeszcze.
No dawaj, po moim, po moim, po moim. Flashuję, dawaj.
Flashuję, do lewej. Bum.
Leży.
To jest B player.
Gala, gala, gala,
Gala, gala, gala, gala.
No gala.
Cofam z długiej.
Gala wchodzą.
Gala
Awangar.
Dziękuję mida.
Gala śpi.
Dałem se smoka, flashuję.
Gala jeden.
Jeden gala.
No mój kotak, o, wszystko mówię.
Gala.
Snajper.
To, to jest longowy.
Leży.
Snajper, snajper.
Snajper, nie wiem gdzie jest.
Zeskoczył C T.
Tak?
C T, C T.
Tak, jest, nice.
Zajebiście, brawo.
Uuu, nice
Gram, gram nad tobą.
Smoki tyle, nic więcej nie, ja nic nie widzę tutaj. Mid jeden, dwóch mid.
I B, B, B jeden, i B.
Dwóch mid.
Mid, jeszcze jeden Dwóch, jeden pojedzie, jeden pojedzie mid.
Mid, mid, mid.
Trzech mid, trzech mid.
Mid, A W P wcelowana w top mid.
O kurwa, są bokiem biegnie. Trzech. Straj.
C T, C T.
Nice.
Zajebiście, brawo.
Uuu, nice shot.
Nice!
Brawo.
Zajebiście, kurwa, brawo.
Musimy to wywalczyć. Pokazać.
Mid B. Znaczy smoke mid. Rozacz. Mid B. Znaczy smoke mid. Rozacz. Ja idę do.
Long leży.
Long leży.
Jeszcze jeden
Zeszuję do...
Jeszcze jeden long.
long, long, wetka,
Przy ściance long.
Wybiegł mi już.
splita, splita.
Leży.
I gala raczej.
Gala.
Gala, gala, gala.
Zeszuję za ciebie.
Nie weszli, weszli teraz chodzą.
Trzech było.
Chodzą teraz.
Nie wejdą raczej, nie wejdą, nie wejdą.
Jest gala.
O, wchodzą.
Nie wejdą, nie wejdą.
Nie wiesz, nie wszedł, nie wszedł.
Uważaj mi.
Słyszę, że cię teraz jako chyba, czy nie?
Tak, słyszą, słyszą.
Ja na karze.
Ty masz mida?
Tam longa.
Oni do długiej raczej pójdą.
Trzymać i Jacob mi da. Mi da nie może być.
Hmm. Ja idę na długą, wiesz?
No. Mogę, ale ja trzymam długo na razie.
A, to będę mógł iść mida zaraz.
Możesz podejść do mnie, jak chcesz.
Gala.
Jeszcze ma...
Gala.
Gala, gala, trzech, swing, trzech, trzech.
Gala.
Trzech gala, trzech gala.
Ale czek.
Trzech gala. Long, leży.
Nice.
Long bomba.
Do, long leży.
Paka, paka long.
Pakę mamy, pakę mamy, pakę mamy.
Play-off, oczywiście porażka nas nie eliminuje, ale wciąż będzie okazja, aby, aby mieć przyjemniejsze momenty w tym starciu. Demo w Secrecie to jest jedna z naszych pierwszych eliminacji, Bondit wyłapany. To zawsze jest duży plus, zwłaszcza patrząc na to, jak Bondit grał świetnie podczas tej poprzedniej mapy. S T łapie obecnie Smasha, no i to jest też pytanie, to jest już problem u mnie, czy jeszcze u nich? Ale niestety dzisiaj wszystko nakłada się na siebie. dwa jeden. Dobra, i obyśmy mieli okazję żyć, oby to wszystko już działało bezproblemowo do samego końca. Gramy, runda czwarta tego spotkania. <clears throat> Dobra, powinno działać, więc mam nadzieję, że już jesteśmy na żywo i że wszystko w tym momencie widzimy. Yy... Jeszcze upewnię się i zapytam. No dobra, runda czwarta tego spotkania. Jesteśmy bez ręka, ale tak naprawdę też i w dobrej formie w tej rundzie poprzednie demo. No a tymczasem minuta do końca na rozegranie tej sytuacji. Oczywiście runda po stronie Terro. Nie będzie tak łatwo, jakby to było pewnie na początku C T, chociaż na Anubisie C T też nie bardzo było specjalnie działające. Tam tylko jeden punkt na dwanaście, ale Anubis to Anubis, prawda? Czy to po zmianach, czy to bez. Dalej C T potrafi być niewdzięczne. Tymczasem Jackie podsadzony, złapany S T. Zaraz pod Jackiem był Demo. No jest szansa w sumie, że przy tej galerii szybko Demo podejdzie pod bombsite i będzie okazja na jakieś pojedyncze eliminacje. Dołączający również Prism, zaraz za nim nadciągający Hades z bombą na plecach. A więc będziemy próbować jakkolwiek ten bombsite przejąć, opanować, a następnie utrzymać, co jednak będzie najtrudniejsze, a więc No właśnie, oponenci już na miejscu, od pleców jeszcze będzie nadciągający, zdaje się, Bondit, a więc na pewno będzie tutaj dosyć sporo pracy przed Betclic Apogee. Walka o drugi punkt z rzędu, Prism nadciąga Jackie, dobry kąt dobrany przez polskiego kapitana. Mimo wszystko dalej będzie ciasno, Demo łapie plecy, wygrana walka z gościem od Feniksa, Saltowski, Hades, cały czas wymiana i ostatni Demo, ten od Gali jeszcze nie wychyla za workami. I niestety, ale no chyba niewidziany, ale przeskanowany przez Saltowskiego. Będzie trzeci punkt dla drużyny FAVBET, niestety. Też musimy za chwilę zobaczyć, jak to wszystko wyglądało, jeśli chodzi o FAVBET na mapie Overpass. My, jak mówiliśmy, do tej pory raz zwycięstwo trzynaście cztery na hiszpańską La Masię, a właściwie chyba portugalską. Natomiast nasi rywale na tej mapie mają trzy porażki z rzędu. Kolejno na Eklot, Oramond i Sangal. No ale jak wiemy, my też jeszcze na wysoko notowanych rywali na tej mapie się nie przetestowaliśmy. Próbujemy więc w rundzie piątej. Karabiny są. Całe szczęście, tyle dobrego. A więc wszystko miało okazję działać za chwilę idealnie. Dzień dobry. Oh, minutka do końca. My idziemy w trójkę, od, właściwie w dwójkę od Monstera. Tutaj będzie nadchodziło do Hades oraz Prism. Okej, czekamy na jakiś skok. Ewidentnie nie wiem, czy słyszał coś tak naprawdę blisko ustawiony S T, ale to jest rywal skaczący na Heavenie, więc tak naprawdę z tej pozycji Hades eliminacji nie zdobędzie. trzydzieści osiem sekund i robi się ciasno, to będzie dosyć bliska sytuacja też i palący Drenku, lurkujący na górze, robiący fade, przez co tam jeszcze dwójkowa defensywa wciąż stoi na pozycjach. dwadzieścia siedem sekund i teraz czas na podbicie bombsite'u B przez Betclic Apogee. Wyjeżdżamy, dobry palak na blisko przy Monster, ale teraz dobre fragi. Jeszcze co prawda blisko będzie Bondit, ale również łapie Demo, dwie eliminacje Patryka na wejściu pod ten bombsite Marix i Saltowski. To jest ten duet, który jeszcze po stronie FAVBET ostatniego słowa nie powiedział. Choć Saltowski patrzy plecy, spodziewając się kogoś właśnie od bombsite'u A. Ale całe szczęście, tutaj już FAVBET walczyć nie będzie. To jest drugi punkt wygrany przez Betclic Apogee, a więc cierpliwie oczekując na dobry moment i też e, dobrze fejtując na tej górze w wykonaniu Drenka, byliśmy w stanie rywali odrobinkę wykiwać. Jedziemy dalej w tym meczu. Dwa punkty przewagi były, teraz będzie jeden, a więc idzie to w coraz lepszą stronę.
Zwiększmy prędkość raz, dwa, żeby dogonić w tym momencie transmisję. Mm, Okej, to jest ten moment. A więc jesteśmy już w pełni na żywo, gramy więc rundę numer sześć. Okej, co się znowu dzieje? Całe szczęście żyjemy i wszystko jest poprawnie. Atleti Tylu na Kałasznikowie demo. S T też jak widać cierpliwie. Ten feed dalej nie działa idealnie niestety. Hades! Dobre fragi na koncie samotnego w tym miejscu Hadesa, tak naprawdę żadnego teammate'a Hades w tym miejscu nie miał. A mimo to całkiem dobre wyjście z tej opresji. Smash kontra Prism. Niestety górą tutaj w tym pojedynku zawodnik drużyny FAVBET. I wszystko przed nami jest od Monstera, dobra eliminacja, tu wciąż jednak blisko ustawiony jest cały czas przy A B C, za chwilę będzie nadciągający Bondit, ten jak mówimy, świetna forma na poprzedniej mapie, na tej dopiero dwie eliminacje, ale łapie naszego idącego z paką Hadesa, no i szybkie schowanie się na pozycji, tymczasem od pleców Saltowski, pobijany mocno S T, no i teraz czas na ostatniego z zawodników FAVBET, to jest ich nominalny snajper, to jest Saltowski. No dobra, my mamy więc potencjał, uciekamy na pozycję, odbijanie tego bombsite'u samemu też jest niezwykle trudne, no ale spróbujemy, wcelowany demo i to jest eliminacja na koncie Betclic Apogee. Jedziemy. Punkcik zdobyty, spróbujmy zwiększyć tę jakość na nieco wyższą. Powinno chyba działać przez jakiś czas. trzy trzy. A więc całe szczęście stawiamy się na tej mapie. Dobry w formie dzisiaj demo, bo to on z siedmioma eliminacjami obecnie. Wygląda to więc zdecydowanie coraz lepiej. Teraz będzie rush długą od FAVBET. Jaki tutaj będzie więc potencjał w naszej formacji? Kto eliminację będzie zdobywał? Zdaje się, że to może być chyba Drenku. To on i to dosyć szybko. Na tę długą chce wychylać. Pytanie, czy z jakimś utility od teammateów. Tutaj potrójna wieża. A więc e, jakaś tam wizja w kierunku baloników chce być zdobyta przez formację Terrokej. Drenku upada, więc teraz trzeba też bronić Kałasznikowa, aby nie podnieśli go zawodnicy C T. Prism z opresją. Jeszcze Hades za fontanny, ale jak widać Kałach próbuje podnosić Marix, ten upada. Upada też i reszta. Dwie eliminacje na tym czystym eko byli w stanie zdobyć nasi rywale, ale nic więcej. Mamy pierwsze prowadzenie. Po raz pierwszy na mapie Overpass w tym spotkaniu. Betclic Apogee prowadzi. A więc już z górki. Chyba. Chyba. trzy do czterech. No i teraz trzeba pokonać ten full buy od FAVBET i naprawdę zaczynam się rysować naprawdę dobra połówka w wykonaniu Betclic Apogee. Wiemy, że teraz no FAVBET będzie trudny do pokonania, a sama runda będzie ciężka dla nas do odczytania. Oby jednak, tak, za chwilę te błędy zostały naprawione. Może dzisiaj wszyscy po prostu mają problemy z internetem, nie wiem, jak to jest. Ale ewidentnie u nas kłopoty występują. Okej, teraz jak widzimy Bondik, który już po pierwszych skanach nieco naruszył nam S T go. Ten siedemdziesiąt jeden punktów zdrowia wciąż sporo, wciąż wysoko. Będzie ok. No, jest to na pewno coś nowego, coś nowego. Wdrapuje się więc nasz teammate na S T go i ktoś tutaj upadł. I to zdaje się upadł właśnie zawodnik rywali. A więc chyba podsadzka od Betclic Apogee wykorzystana solidnie. Mm. Ja nie wiem, co się dzieje. A jak zmienię tę jakość na siedemset dwadzieścia? Może to restream się psuje? Nie. To jest wszystko zepsute. To jest wszystko zepsute, więc zamiast czekać i, i, i liczyć na zbawienie, spróbujmy przeskoczyć i, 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 i odpalić na głównym streamie po prostu. Chyba inaczej się nie da tego zrobić sensownie.
Now S four's in a little bit of trouble. Flashes go over. Now you've got to watch that short access.
Dobra, runda numer siedem za nami, teraz jest ósma, w której Hades zostaje w klaczu jeden na dwa.
Eski just going to check for position, but S four connects onto him. They know that A W P. Marix is the next big concern.
Hades w klaczu na overpassie.
Hades hears him running, takes that shot.
Defuzujący rywale pakę, oby nie.
A K now detected.
Hades eliminacją nadciąga Marix.
Orpa, close range. S four's down. Marix played against, will land the headshot and just have enough time with the defuser.
Hades już sobie niestety nie da rady. Górą Luksemburczyk.
ten seconds on the clock and all it's four apiece.
A my niestety pozwalamy rywalom, aby na powrocie do full buya zdobyć ten punkt cztery do czterech.
Uh, you could see it, though, couldn't you? That was a round that almost had nothing in it. It was a two v four, and then within a split second, Hades nearly clutches up.
A więc ta wojna na tej mapie wciąż trwa. Wciąż idziemy łeb w łeb z zawodnikami z Ukrainy i Luksemburga.
FAVBET, they will be a bit disappointed with what they got themselves in. Maybe Bondik overextending out there towards the short sandbag unnecessarily.
Param, pam, pam, param, pam, pam.
And Marek's just got a free kill out there in the banana and the lurk from Drenkyu doing nothing.
cztery cztery.
And what a rough series he's had. fifteen kills, twenty-eight deaths on map one and map two. You now come into the decider and you're two and six. Yes, you might be young and you might be inexperienced, but that is really poor.
Co jest po? W sensie biedne.
Not ideal for Drenkyu.
Nie słuchałem do końca, sorry, zamyśliłem się na chwilę.
At least it's contrasted by Eski, the other new blood.
No ale wybiegamy, będziemy przejmować teren wokół środka mapy. Marix w sekrecie też ustawiony będzie Saltowski ze snajperką od toalet, a więc tutaj nasza pełna zgraja zawodników będzie opcja, aby spotkać się ze snajperem rywala.
Up there with Hades in terms of impact of frags.
Drenku, tutaj podsadzka dla naszego kolegi, aby też miał opcję wychylenia z wyższej wysokości.
The drag factor on the Betclic side, though.
Na długiej jednak snajpera nie ma, o tym Hades już wie. Pytanie, ile informacji będziemy zbierać za chwilę.
Ile to miało być? dziewięć procent, tak? Jest dziesięć, więc chyba ten głos powinien być ok.
Oh, A K starts scaling up long, two players start to establish presence in mid.
Mniej więcej. Siema Wake.
Marix letting Demo slip past the crack, the flashbangs in.
Matrix. Sorry, to Marix po prostu.
Telegraph like they're in the bathrooms at the moment, so the C Ts will adjust accordingly.
I tutaj kwestia timingu, kiedy Marix będzie w stanie nas zaskoczyć.
Try to put another player up there.
Okay, on nie widział, jak przeszliśmy do toalety i to jest dla nas dobra informacja.
Three men total to defend A. Eventually the third player in Connor will rotate back.
Bo w sumie oni chyba się boją o bombsite B, sam nie wiem.
They've got short water access, so they know it can't be a B play in the split.
Natomiast będziemy maszerować pod Saltowskiego, a więc to wciąż jest okazja, aby Saltowski zdobył czternastą eliminację.
Monster unless it's so discovered.
Nie, kończy po, na trzynastu po rundach dziewięciu.
And they run in. S four's targeting the close wall. Demo at the far wall will take him down.
Dobra sytuacja teraz, Bondir zupełnie zmieszany, bardzo szybko dojechany przez Betclica Apogee.
And now Bondik just full trapped, caught on timing. Well, you just send the save, don't you? I don't even know why Marix is here.
A więc jedziemy dalej, Marix niecelnie i to jest runda wręcz perfekcyjna.
<laughs> Just wasting an M four. Just no point even fighting against that one.
Straciliśmy tylko dziesięć H P, pokonując trzech zawodników.
It's never going to happen. What an easy round. And for S four, it's nice to see that he's confident, right?
Naprawdę dobra runda, sejwują teraz obecnie zawodnicy rywali.
Numbers being posted, the A W P is trying to be active. But right there, him searching has just cost the round. That is a pure punishment.
Dobra, próbujemy odpalić na feedzie. O, dalej jest źle, więc zostajemy tu, gdzie byliśmy. No dobra, w tym momencie jeszcze tutaj Jackie. Czy jest głos? Jakiś tam jest. Jackie w tym momencie już pasywnie, ale, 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 ale tak jest. Piąty punkt zdobyty i z tego musimy się na pewno cieszyć, bo no musimy powoli odliczyć, prawda?
The return to the Polish squad.
Jeszcze osiem, jeszcze osiem na overpassie i będzie dla nas naprawdę komfortowa sytuacja.
FAVBET put a lot behind that round as well. Money whittled away, and nineteen hundred dollars a loss bonus.
A to przecież C T ma być tym miejscem, gdzie będziemy sobie radzić poprawnie i lepiej niż po Terro.
No savings for Smash and Jackie to drop weapons. Waves much like the eco round is T M fours.
Tak było przynajmniej w ciągu ostatnich spotkań, tych dwóch, jakie graliśmy z Korem, Demo, Prism i Ręku.
Means that Betclic should be getting to number six minimum in the T-side line.
Na V P N, zobacz, powinno być lepiej.
FAVBET
Czemu? Nie, to oni coś wysyłają źle.
early start sat with their favour, but this is starting to turn into a Polish game.
Chyba, żebym... Nie, to nie jest chyba u mnie kłopot.
And some uncomfortable moments here and there, but for the most part, they have been delivering a lot more impact by comparison to the FAVBET side.
No dobra, pięć cztery, jeden punkt przewagi. Wiem, że tu raczej idziemy łeb w łeb, ale gdybyśmy tak jakimś cudem wygrali tę rundę, mm, to byłoby sześć cztery, prawda?
Demo out here towards Connector knows that there's gonna be a bit of expense because of the two saved in weapons.
Już myślę, że taki naprawdę komfort wysoki na mapę, na, na połówkę następną.
So let's just make sure that we're not running into that one, 'cause that's when it maybe gets a bit dangerous and when we end up losing anti-ecos.
Rywale teraz w rundzie eko z tymi dwoma zachowanymi M cztery.
They are packing and grouping massively on the T side, just scaling, just contacting as far forward as possible.
Wszyscy razem, blisko siebie, bliżej syfu, bliżej bombsite'u B. Więc niby można coś wykombinować. Iść maszerować, nie popełniać błędów. Prism.
Patience coming in, Molotovs trying to drop.
Już trzeba być gotowym. Ten palak niestety nie doleciał idealnie do schodów.
A K engaging a Prism, unable to connect the kills.
Mimo wszystko wciąż jesteśmy na pozycji, aby yy, mieć cały B S pod naszą jurysdykcją.
Taking out that long presence, the smokes are up. And the plant is secured.
Demo patrzy plecy od Secretu, od Feniksa.
Five on five, but they're backing away. They know that they can't make this happen. Best to hold on to the M four to the next round.
Nic nam się złego stać nie powinno.
I do wonder just how much of a lead Betclic could get at the end of this first half, because from three to one to then potentially four to eight, I mean, it would just be a complete turnaround, and it would be a lot of pressure on the Ukrainians in that second half.
Ja też miałem problemy Domestos między, na początku tego overpassa i... Ale teraz widzę, że wszystko jest ok u mnie. Więc też miałem taki chwilowy, chwilowe odcięcie internetu.
It's nice to see a bit of a contest, though, because mm. I, I will say that map number one and, well, especially map two is a bit of a snooze, just because, I mean, Bondik was, was making it exciting for us, creating some nice multi-frags, having some clutches, but when you do get those one-sided results, it's just demolishing, isn't it? It's just teams getting absolutely bodied round after round, just getting owned. It's not a fight at all.